Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej sesji. Witam burmistrza, witam pana sekretarza. Proszę Państwa, otwieram piętnastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Bukownie. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Przedstawię Państwu teraz porządek obrad. W punkcie pierwszym otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania. W punkcie trzecim wolne wnioski, informacje, oświadczenia i w punkcie czwartym zakończenie obrad. Czy pan burmistrz, bo z tego co mi wiadomo, chce wnieść do porządku obrad?
Tak, proszę Państwa, w imieniu burmistrza proszę o wprowadzenie do porządku obrad, korzystając z tego, że mamy dzisiaj właśnie sesję nadzwyczajną, dwóch projektów uchwał. To są projekty w sprawie sprzedaży nieruchomości położonych w obrębie ewidencyjnym Wodąca, a de facto jest to strefa aktywności gospodarczej i podstrefa Krakowskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Działki, dwie uchwały są na, przygotowane, albowiem charakter jednej działki jest taki, że w obrębie tego kompleksu mamy użytkowanie wieczyste i ze względów, że tak powiem, proceduralnych do celów przetargowych muszą być podjęte dwie uchwały, czyli jedna uchwała na kilka działek i oddzielnie uchwała na, tą, na ten segment, który zawiera o, o, tą działkę, która jest w użytkowaniu wieczystym. To tyle. Dlaczego akurat zdecydowaliśmy się prosić Państwa o wprowadzenie na tą sesję? W związku z tym, że pozwoli nam to przyspieszyć rozpoczęcie procedury przetargowej na te działki co najmniej o dwa tygodnie.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, jeszcze technicznie pierwszą uchwałę będziemy głosować tą, której jest kilka działek, następną tą, gdzie jest ta jedna. Tak? W takiej kolejności?
Tak, bardzo proszę, bardzo. To już w dowolnej kolejności, bo to jak gdyby kolejność nie wpłynie na, na realizację.
Proszę Państwa, został złożony wniosek. Kto z Państwa jest za tym, żeby rozszerzyć porządek obrad i wprowadzić dwa projekty uchwał do porządku obrad? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Porządek obrad zostanie rozszerzony i teraz musimy zrobić tak. W punkcie drugim będzie punkt dwa jeden, to będzie uchwała w sprawie od, utworzenia odrębnego obwodu głosowania. Punkt dwa dwa. dwa dwa to będzie projekt uchwały w sprawie sprzedaży działek i to jest o numerach pięćset dziewięćdziesiąt osiem, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćset, sześćset jeden i sześćset trzy. I projekt dwa trzy to będzie następna uchwała o sprzedaży działki numer sześćset dwa.
I sześćset dwa i pięćset, trzysta czterdzieści pięć.
W takiej kolejności będziemy... Tak, i trzysta czterdzieści pięć. I w takiej kolejności będziemy procedować uchwały.
Proszę Państwa, przystępujemy do punktu dwa jeden. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania. I tak Rada Miejska uchwala, co następuje. Paragraf jeden. Na obszarze miasta Bukowno tworzy się odrębny obwód głosowania w domu seniora Leśna Polana do przeprowadzenia głosowania w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień dwudziestego pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku. Dwa. Numer i granice obwodu głosowania oraz dział, siedzibę obwodowej komisji wyborczej określa załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Na ustalenie zawarte w niniejszej uchwale wyborcom w liczbie co najmniej piętnastu przysługuje prawo wniesienia skargi do komisarza wyborczego w terminie pięciu dni od daty podania uchwały do publicznej wiadomości. Paragraf trzy. Uchwała podlega przekazaniu wojewodzie małopolskiemu oraz komisarzowi wyborczemu w Krakowie. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Bukowno. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego oraz podaniu do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie na tablicach ogłoszeń na terenie miasta Bukowno oraz zamieszczeniu w Biuletynie Informacji Publicznej miasta Bukowno. Uzasadnienie. Na podstawie artykułu dwunastego paragraf cztery ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy tworzy się odrębne obwody głosowania w Zakładzie Opieki Zdrowotnej i Domach Pomocy Społecznej do przeprowadzenia głosowania w wyborach do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli w dniu wyborów będzie w nim przebywać co najmniej piętnastu wyborców. Nieutworzenie obwodu jest możliwe wyłącznie w uzasadnionych przypadkach na wniosek osoby kierującej daną jednostką. Niniejsza uchwała ma na celu umożliwienie osobom przebywającym w domu seniora Leśna Polana głosowania w wyborach do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej zgodnie z przepisami cytowanej ustawy. Liczba pensjonariuszy w domu seniora upoważnia burmistrza miasta do złożenia wniosku do Rady Miejskiej o utworzenie odrębnego obwodu głosowania zgodnie z artykułem dwunastym paragraf cztery Kodeksu Wyborczego. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa ma pytania co do projektu uchwały? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Grażyna Kowina-Świderek.
Jestem za.
Pani Magdalena Kumańska.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pani Barbara Maj.
Jestem za.
Pani Justyna Markiewicz.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
Pan Jarosław Tomczyk.
Jestem za.
Pani Bożena Warczak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. trzynaście głosów za. Przystępujemy do drugiego projektu uchwały.
Jest to uchwała w sprawie sprzedaży nieruchomości położonych w Bukownie obręb ewidencyjny Wodąca stanowiących dział stanowiących działki numer pięćset dziewięćdziesiąt osiem, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćset, sześćset jeden i sześćset trzy. I Rada Miejska w Bukownie uchwala. Paragraf jeden. Wyrazić zgodę na sprzedaż nieruchomości położonych w Bukownie obręb ewidencyjny Wodąca stanowiących własność gminy Bukowno, oznaczone jako działki numer pięćset dziewięćdziesiąt osiem o powierzchni zero pięć tysięcy siedemset cztery dziesięciotysięczne hektara, numer pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, numer sześćset, numer sześćset jeden, numer sześćset trzy. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierzyć burmistrzowi miasta Bukowno. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Z uwagi na zainteresowanie inwestorów nabyciem działek przeznaczonych pod inwestycje na terenie strefy aktywności gospodarczej, burmistrz miasta Bukowno postanowił przeznaczyć do sprzedaży działki objęte specjalną strefą ekonomiczną o numerach pięćset dziewięćdziesiąt osiem, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćset, sześćset jeden i sześćset trzy obręb ewidencyjny Wodąca. W związku z tym, iż paragraf dwa uchwały numer czterdzieści siedem przez dwieście sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące pięć Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące piątego roku w sprawie zasad nabywania, zbywania, obciążania nieruchomości gruntowych oraz ich wydzierżawienia lub najmu na czas dłuższy niż trzy lata stanowi, że zbywanie nieruchomości stanowiących mienie komunalne w formie sprzedaży, zamiany, zrzeczenia się, oddania w użytkowanie wieczyste lub wnoszenia jako wkłady niepieniężne do spółek następuje za zgodą Rady Miejskiej wyrażoną w formie uchwały. Wnoszę o podjęcie stosownej uchwały. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Grażyna Kowina-Świderek.
Jestem za.
Pani Magdalena Kumańska.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pani Barbara Maj.
Jestem za.
Pani Justyna Markiewicz.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
Pan Jarosław Tomczyk.
Jestem za.
I Pani Bożena Walczak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. trzynaście głosów za. Przystępujemy do punktu dwa trzy. Projekt uchwały w sprawie sprzedaży nieruchomości położonej w Bukownie obręb ewidencyjny Wodąca stanowiącej działkę numer sześćset dwa oraz prawo użytkowania wieczystego nieruchomości położonej w Bukowni obręb ewidencyjny Wodąca stanowiącej działkę numer trzysta czterdzieści pięć. Rada Miejska w Bukownie uchwala. Paragraf jeden. Wyrazić zgodę na sprzedaż. jeden. Nieruchomości położonej w Bukownie obręb ewidencyjny Wodąca stanowiącej własność gminy Bukowno oznaczonej jako działka numer sześćset dwa o powierzchni pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt tysięcy hektara.
Dwa. Prawa użytkowania wieczystego nieruchomości położonej w Bukownie obręb ewidencyjny Wodąca, stanowiącej własność Skarbu Państwa, oznaczonej jako działka numer trzysta czterdzieści pięć o powierzchni trzynaście tysięcy trzynaście dziesięciotysięcznych hektara. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierzyć burmistrzowi miasta Bukowno. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Z uwagi na zainteresowanie inwestorów nabyciem działek przeznaczonych pod inwestycje na terenie strefy aktywności gospodarczej, burmistrz miasta Bukowno postanowił przeznaczyć do sprzedaży nieruchomość oznaczoną jako działka numer sześćset dwa o powierzchni zero przecinek pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziesięciotysięcznych hektara oraz prawo użytkowania wieczystego nieruchomości stanowiącej własność Skarbu Państwa oznaczonej jako działka numer trzysta czterdzieści pięć obręb ewidencyjny Wodąca. Przedmiotowe nieruchomości położone są w obrębie strefy aktywności gospodarczej, specjalnej strefy ekonomicznej. W związku z tym, iż paragraf dwa uchwały numer czterdzieści siedem przez dwieście sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące pięć Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące piątego roku w sprawie zasad nabywania, zbywania i obciążenia nieruchomości gruntowych oraz ich wydzierżawienia lub najmu na czas dłuższy niż trzy lata stanowi, że zbywanie nieruchomości stanowiących mienie komunalne w formie sprzedaży, zamiany, zrzeczenia się, oddania w użytkowanie wieczyste lub wnoszenia jako wkłady niepieniężne do spółek następuje za zgodą Rady Miejskiej wyrażoną w formie uchwały. Wnoszę o podjęcie stosownej uchwały. To otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Kto z Państwa chce zabrać głos? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Grażyna Kowina-Świderek.
Jestem za.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pani Barbara Maj.
Jestem za.
Pani Justyna Markiewicz.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Strałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
Pan Jarosław Tomczyk.
Jestem za.
Pani Bożena Walczak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. trzynaście głosów za. Państwa przystępujemy do punktu trzeciego porządku obrad. Wolne wnioski, informacje i oświadczenia. Ja mam takie może... Panie burmistrzu, za chwileczkę, dobrze?
Dobrze.
Ja, proszę Państwa, bardzo bym prosił wszystkich radnych o podanie aktualnych telefonów i maili do biura rady oraz yy, o to, żeby jak do dziewczyny dzwonią, jeżeli ktoś ma pocztę głosową w swoim telefonie, to bardzo proszę, odbierajcie ją. Albo zlikwidujcie, nie tylko dlatego, że poczta jest i jej nie odsłuchujemy, a poza tym to bardzo bym prosił o to, jeżeli się jest sytuacja, się nie da odebrać telefonu, to bardzo proszę o oddzwonienie, żeby było wiadomo, że każdy został powiadomiony i taka informacja do radnych dotarła. Ja bym miał tyle. Proszę, panie burmistrzu.
Ja chciałem tylko Państwu podziękować za podjęcie dzisiejszych uchwał i wprowadzenie do porządku obrad tych uchwał, o które prosił Pan Burmistrz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś z państwa radnych chce zabrać głos?
Jeżeli...
Jeśli można, to
Proszę bardzo, pan Derda.
w odpowiedzi na to, co pan przewodniczący przed chwilą mówił o tym, myśmy dzisiaj na Komisji Budżetu podjęliśmy wniosek, aby wysyłając maile do poszczególnych radnych, żeby dać formę potwierdzenia. I każdy, kto odczyta, potwierdza i wtedy jest wiadomo w biurze, że odczytał informację i w ten sposób będzie też potwierdzenie, że informacja dotarła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Także bardzo proszę o dostosowanie się do wniosku, jaki został podjęty. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Jeżeli nie, to w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady piętnastej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej w Bukownie. Dziękuję bardzo.